Stoiska z rękodziełem, regionalnymi przysmakami oraz świątecznymi dekoracjami. Wielkanocny Jarmark Smaku i Tradycji w Gogolinie przyciągnął w tym roku tłumy gości.
Mamy właśnie roztańczoną scenę, gdzie prezentują się nasze miejscowe zespoły Gminnego Ośrodka Kultury w Gogolinie, przedszkola, szkoły, mażoretki, hip-hop, wokal. Również są stoiska, gdzie można kupić ozdoby, posmakować tradycyjnych potraw świątecznych.
Jarmark Wielkanocny to już taka tradycja w gminie Gogolin, więc mieszkańcy wiedzą, że zawsze tutaj można podejść i znaleźć coś dla siebie.
Swoje wyroby zaprezentowali między innymi lokalni producenci miodów, twórcy ludowi oraz koła gospodyń wiejskich.
Ciasteczka własnoręcznie robione, gipsowe zajączki, e, tradycyjne potrawy z jajek, których nie może zabraknąć na świątecznym stole.
To są wypieki naszej roboty, stroiki, to wszystko robili mieszkańcy, czyli takie osoby starsze, parę osób siedzi tam przy stoliku.
Mamy przepyszne ciasta, naprawdę zeszły już przynajmniej połowa.
Podczas jarmarku odbył się konkurs dla sołectw i dzielnic gminy Gogolin na najlepszy wypiek wielkanocny Smaki regionu.
W tym roku właśnie zorganizowaliśmy konkurs Baby Wielkanocnej, żeby każde sołectwo mogło pokazać, jaka Baba Wielkanocna jest najlepsza.
Dużo radości to sprawia, że ktoś przyjdzie, zobaczy, pochwali, powie, że ładne. To już wystarczy.
Nie brakowało występów artystycznych i muzycznych w wykonaniu dzieci i młodzieży. Na zainteresowanych czekały warsztaty kroszonkarskie, podczas których można było poznać tradycyjne techniki zdobienia jaj wielkanocnych.
Nasza kroszonka jest produktem regionalnym, produktem europejskim. My musimy, my jako twórcy musimy bardzo dbać o to, żeby taką czystość zachować, żeby mieściła się w tych ramach naszego opolskiego wzoru. Tam nie można co się chce i jak się chce. Nie? Powinny być tylko wzory geometryczne i roślinne. Dopuszczalne też są, jeżeli ktoś potrafi, zwierzątka wielkanocne też można wydrapywać.
Drapiemy rodzinnie. Zaczęła moja babcia, mama, ja, moje córki. Zawsze coś się tam dokłada. No kiedyś nie robiłam takich drobnych, robiłam większe wzory, no a teraz drobniejsze.
Gościem specjalnym wydarzenia był Grzegorz Poloczek z koncertem Na Śląską Nutę. Był to dzień pełen wrażeń.